Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Horyzontu Zdarzeń. No i jak tutaj nie zacząć od Ameryki? Tam się dzieje bardzo intensywnie. Oczywiście Hillary Clinton przede wszystkim. W poprzednim odcinku Horyzontu mówiłem Państwu, że stan zdrowia Hillary Clinton wzbudza coraz większe wątpliwości, aczkolwiek wzbudzał on wątpliwości mediów alternatywnych. Prasa głównego nurtu wyśmiewała się z tego i mówiła, że są to teorie konspiracyjne. W tej chwili prasa głównego nurtu musiała kompletnie zmienić swoją narrację i, jak powiedział pewien dziennikarz, tamto to były teorie konspiracyjne, ale w tej chwili widzimy, że rzeczywiście stan zdrowia pani Hillary Clinton jest dużo poważniejszym tematem kampanii wyborczej, niż mogłoby się wydawać. Pani Hillary Clinton musiała opuścić wcześniej, przed zakończeniem uroczystości związane z rocznicą 11 września w Ameryce, albowiem źle się poczuła, a według oficjalnej wersji przegrzała się. Temperatura w Nowym Jorku była wówczas około 17 stopni Celsjusza. Pomimo starań i wysiłków służb specjalnych i ochrony pani Clinton nie udało się ukryć tego, co jest treścią chyba najbardziej oglądanego klipu wideo w ciągu ostatnich dni. To jest moment, w którym Hillary Clinton zemdlała i to jest moment, w którym zostaje ona wnoszona do samochodu w stanie nieprzytomnym, choć, no cóż, oficjalnie się przegrzała i pojechała do apartamentu swojej córki w Nowym Jorku. Adres apartamentu córki pani Clinton dziwnym zbiegiem okoliczności jest zarazem adresem domu opieki seniorów finansowanym przez Fundację Clintonów i prawdopodobnie jest to tak naprawdę miejsce, w którym Hillary Clinton może uzyskać pomoc medyczną ze strony osób, które doskonale wiedzą, w jakim stanie zdrowia się ona znajduje. Następnego dnia po całym wydarzeniu zostało wydane oświadczenie lekarki pani Clinton, iż cierpi ona na zapalenie płuc po prostu. No, być może Państwo pamiętacie, ja mówiłem o domniemaniach związanych z tym, że Hillary Clinton cierpi na chorobę Parkinsona przede wszystkim. Jak powiedzieli lekarze, którzy w tej chwili zabierają dosyć głośno głos w sprawie zdrowia pani Hillary Clinton, zapalenie płuc może być jednym z powikłań właśnie po chorobie Parkinsona. Przez najbliższych kilka dni prawdopodobnie Hillary Clinton się nie pokaże, choć, no cóż, pokazała się w kilka godzin po tym, jak odwieziono ją do tego apartamentu jej córki i zarazem domu opieki nad seniorami. W kilka godzin po tym wyszła stamtąd, ukazała się dziennikarzom i kamerom telewizyjnym, wsiadła do samochodu i odjechała. I ta chwilowa obecność pani Clinton przed tym domem w Nowym Jorku no, wzbudziła więcej, szczerze mówiąc, spekulacji i domniemań niż prawdopodobnie miała wzbudzić, albowiem, no cóż, po pierwsze ta postać pani Hillary Clinton jakimś cudem wszystkim się wydaje być o 10 kg chudsza niż Hillary Clinton była kilka godzin wcześniej, zanim ją przywieziono do tego domu.
Po drugie, no takie niuanse, że torebka na innym ramieniu niż Hillary zazwyczaj ją nosi, że trochę inna fryzura, że troszkę inny wyraz twarzy, no a przede wszystkim brak tych ochroniarzy, którzy nie odstępują Hillary Clinton od początku kampanii wyborczej ani o krok. I byłoby bardzo dziwne, jakim cudem w tej chwili mieliby ją odstąpić. Otóż Hillary Clinton pojawiła się sama przed tym domem. No i teraz tak, wiadomo, że Hillary Clinton, jak każdy wielki polityk, ma swoich dublerów. Pani, która jest tym dublerem Hillary Clinton, jest osobą znaną publicznie, oficjalnie wiadomo, że jest jej dublerką, oficjalnie wiadomo, że zarabia pieniądze z tego tytułu. No i oczywiście zaistniało szereg spekulacji, czy ta pani, która jest o dobrych 10 kilo chudsza niż Hillary Clinton była przed chwilą, jest Hillary Clinton, czy też jest jej dublerką. No, ponieważ nie ma jasności w kwestii tego, co tak naprawdę się z panią Clinton dzieje, to oczywiście toczą się spekulacje. Taką pewniejszą spekulacją jest nagłe zebranie prezydium Konwencji Demokratów, które podobno ma rozważać taką opcję, czy aby jednak no, wymanipulowany przez tęże konwencję Bernie Sanders nie będzie tym, który powróci i zastąpi Hillary Clinton, jeśli się okaże, że jej stan zdrowia nie pozwoli jej dalej prowadzić kampanii. W opinii wielu ekspertów w zasadzie ta kampania Hillary Clinton już jest zakończona, to znaczy już w tej chwili na tyle dużo wiadomo o stanie jej zdrowia, że w zasadzie powinna się z tej kampanii wycofać. Dwie amerykańskie stacje telewizyjne nawet opublikowały komunikat o domniemanej śmierci Hillary Clinton. Dość szybko się z tego wycofały i obydwie oświadczyły, że bardzo przepraszam, ale to pomyłka i nieporozumienie. No. Tymczasem w Ameryce toczy się hipokryzja na maksa medialna i prawna. Otóż prokurator generalny Nowego Jorku wszczął śledztwo przeciwko fundacji, no zdziwicie się Państwo, Donalda Trumpa, nie przeciwko fundacji Clintonów. I jest to przykład kompletnego szczytu hipokryzji, który rzeczywiście jest niewiarygodny, biorąc pod uwagę ilość informacji, które znajdują się w przestrzeni publicznej, które ewidentnie wskazują i dowodzą na totalną korupcję fundacji Clintonów i generalny brak takowych informacji na temat fundacji Donalda Trumpa. No bardzo proszę, o postępowanie będzie przeciwko fundacji Donalda Trumpa, jak za dobrych, starych komunistycznych czasów PRL-u. Pani Hillary Clinton musiała opuścić przedwcześnie uroczystości związane z obchodami zamachów z 11 września 2001 roku. 11 września właśnie mieliśmy 15. rocznicę tych zamachów i w tej sprawie także się dzieje dużo w tak zwanej strefie publicznej, ponieważ jak Państwo wiecie, wersja oficjalna została już totalnie zakwestionowana właściwie przez wszystkich, którzy się tym tematem głębiej zajęli. Nie zmienia to postaci rzeczy, że jest ona nadal wersją obowiązującą.
O ile większość oficjalnych wypowiedzi i oficjalnych badań związanych z okolicznościami zamachów 11 września dotychczas była realizowana w Ameryce, tym razem pojawiło się coś w europejskim wydaniu. Europhysics News, bardzo renomowana fizyczna publikacja, która dotyczy osiągnięć i spostrzeżeń naukowców fizyków europejskich, zawarła ostatnim swoim wydaniu tegorocznym bardzo ciekawy artykuł, z którego czarno na białym wynika, że w opinii ekspertów europejskich, podobnie jak i w opinii ekspertów amerykańskich, wszystkie trzy budynki, które się zawaliły podczas zamachów 11 września, z całą pewnością zawaliły się w wyniku kontrolowanego wyburzania. No, teza dla osób zainteresowanych tematem jest oczywista i znana. Ciekawe, że naukowcy europejscy w tej chwili tak sobie spokojnie też na ten temat mogli napisać i nie udało się tego jak dotąd ocenzurować. No i skoro mówimy o takich dokumentacyjnych wątkach, to znalazłem też na Reddicie jest taki post, który jest tak naprawdę biblioteką dokumentów, filmów, wideo. No i jest tam sporo ciekawych pozycji. Link do tej strony znajdziecie Państwo chociażby na moim blogu schodamidonieba.pl. Polecam, tam jest ponad setka ciekawych pozycji internetowych dotyczących no w zasadzie tego, czym się wszyscy chociażby w Horyzoncie zajmujemy. No i teraz oddalmy się możliwie jak najdalej od tego kotła, który się w Ameryce gotuje. Może najlepiej kosmos. SpaceX Falcon 9, jak być może Państwo pamiętacie z poprzedniego odcinka, ostatnie dzieło Elona Muska, Falcon 9, niestety wybuchło na swoim miejscu startowym, na szczęście nie pociągając żadnych ofiar śmiertelnych, ale skutecznie niszcząc satelitę wartości 200 milionów, który był własnością pana Zuckerberga, miał umożliwić wprowadzenie Facebooka do Afryki i został wyprodukowany przez pewną izraelską firmę. No, całe wydarzenie po pierwsze jest poważną rysą na reputacji SpaceX i mówi się o tym, że będzie ono musiało w tej chwili się wykazać co najmniej kilkoma udanymi startami i lądowaniami, by tę rysę na swojej reputacji w jakiś sposób zamaskować. Wiadomo też, że SpaceX może mieć poważne problemy finansowe, bo o ile sama kwota wartości tego satelity z całą pewnością była objęta polisą ubezpieczeniową, o tyle nie były objęte polisą ubezpieczeniową roszczenia tej izraelskiej firmy, która tego satelitę wyprodukowała, która to firma zamierza wystąpić z roszczeniami o utratę domniemanych przychodów przez najbliższych 15 lat, które miała czerpać z faktu obecności tego satelity na orbicie. Co do przyczyn katastrofy, jest to wielka niewiadoma. Przypadek jest rzadki i szczególny. Mówi się o jednym wypadku w historii tak naprawdę astronautyki, w którym w podobnych okolicznościach rakieta wybuchła na swoim miejscu startowym, jeszcze na długo przed planowanym odlotem. Sam Elon Musk mówi, że nie wie zupełnie, co jest przyczyną tej całego wydarzenia. No, dopuszcza się różne warianty z sabotażem włącznie. Dobra, zobaczymy. Tymczasem porażka SpaceX zbiegła się z sukcesem Blue Origin. Blue Origin to jest inna firma prywatna, która również zajmuje się eksplorację kosmosu. Właścicielem Blue Origin jest jeden z właścicieli Amazona, Jeff Bezos. No i teraz tak, Blue Origin zrobił dokładnie to samo, co ostatnio próbował osiągnąć SpaceX, czyli ocalić moduł nośny rakiety tak, by mogła ona być wielokrotnie używana. No i udało mu się to w tej chwili po raz czwarty. Dokonał czwartego startu wyniesienia na orbitę Ziemi kapsuły, a potem obydwie te części rakiety, czyli zarówno moduł silnikowy, jak i kapsuła szczęśliwie powróciły na Ziemię i mogą dokonywać takich operacji wielokrotnie. No, dzieje się w kosmosie, nie mniej niż na Ziemi. Ostatnio Państwu mówiłem o bardzo inteligentnym posunięciu amerykańskiej Drug Enforcement Agency, która postanowiła utrzymać marihuanę w pierwszej kategorii najbardziej groźnych i niebezpiecznych narkotyków na świecie. To teraz DEA wykonała drugie bardzo inteligentne posunięcie i dopisała do tej listy kratom. Cóż to jest kratom? Kratom to jest znane zioło, które rośnie w Ameryce Południowej, których wartości lecznicze od długiego czasu są spostrzeżone na rynku, ale te wartości związane są z tym, że kratom jest środkiem przeciwbólowym, który bardzo skutecznie zdejmuje objawy abstynencyjne przy odstawieniu alkoholu, a także przy odstawieniu heroiny i opiatów. Kratom opiatem nie jest, chociaż działa troszeczkę w podobny sposób i w zasadzie nikomu dotychczas nie przeszkadzał. Jego wartości jako używki narkotycznej są bardzo niewielkie. Dlaczego kratom został przeniesiony do listy numer 1? No oczywiście wielka farmacja. Wielka farmacja kratonu nie mogła w żaden sposób opatentować, ale opatentowała już w tej chwili jeden z jego składników i oczywiście będzie go sprzedawać jako środek, który pozwala znieść objawy abstynencyjne na rynku. No podobną historię mieliśmy już wielokrotnie z marihuaną. Ostatnio właśnie się doczytałem, że firma Insys Therapeutics, która jest twórcą znanego leku pod tytułem Subsys, to jest lek, który ma bardzo złą sławę. Jest to środek przeciwbólowy, który jest odpowiedzialny za śmierć bardzo wielu osób na świecie, nawiasem mówiąc Prince zmarł po zażyciu Subsysu właśnie. No i cóż, ta firma wydała $500 000 na kampanię delegalizującą marihuanę w Arizonie. No, to tak to właśnie działa, jeśli chodzi o wielką farmację i naszą kochaną Amerykę. Włochy wykonały krok rozważny, zakazały sprzedaży Roundupu we wszelkich miejscach publicznych. Proszę, bardzo ciekawe posunięcie. Roundup, oczywiście największa trucizna firmy Monsanto. No, nie będzie już mogła być dostępna publicznie, czyli nie będzie można go używać chociażby w ogródkach. Jej obecność w rolnictwie została również ograniczona. Roundup nie może być stosowany przed zbiorami. No, dobry ruch w dobrą stronę i mniej tego świństwa w okolicy na pewno tym lepiej dla nas. Nawiasem mówiąc, ostatnio podstawowy składnik Roundupu został znaleziony w szczepionkach dla małych dzieci. Monsanto, jak ja cię nie lubię.
Już dość dawno temu mówiłem Państwu o tym, że Katalonia próbuje się uniezależnić od Hiszpanii i różne decyzje także na poziomie parlamentu Katalonii w tej sprawie już zostały podjęte. Na razie ten proces podziału oczywiście przebiega w wielkich bólach, ponieważ rząd hiszpański kategorycznie się na to nie zgadza i grozi użyciem siły. I jeżeli Katalonia by się rzeczywiście od Hiszpanii oddzieliła, tymczasem w Katalonii właśnie przebiegła kolejna fala manifestacji ludzi, którzy się domagają uniezależnienia Katalonii od Hiszpanii i tym razem nie była to już tylko i wyłącznie Barcelona, ale także 5 wielkich innych katalońskich miast. W sumie szacuje się, że ponad 300 tysięcy osób tak naprawdę wzięło udział w całym tym wydarzeniu. No, Katalonia walczy o swoją niepodległość. Jakoś wzbudza to moją sympatię, jak większość tego typu pomysłów. No i na końcu opowiem Państwu o Snowdenie, z tym, że nie o nim osobiście, lecz o filmie pod tytułem Snowden. Film pod tytułem Snowden w reżyserii Olivera Stone wchodzi w tej chwili na ekrany kin 15 i 16 września w Europie i w USA. No i prawdopodobnie będzie to bardzo duże wydarzenie, choć oczywiście media głównego nurtu z całą pewnością będą się starały ten film zdyskredytować. Dlaczego ważne wydarzenie? Dlatego, że niezależnie od tego, czy lubimy filmy Olivera Stone'a, czy nie, to trudno zakwestionować fakt, że jest to jedno z większych nazwisk współczesnej kinematografii, które ma na koncie ogromne osiągnięcia i jednak ogromną oglądalność. Więc prawdopodobnie Snowden będzie także filmem, który będzie poważnie oglądanym. I teraz tak, w ogromnym skrócie połowa Ameryki uważa Snowdena za bohatera, a druga połowa go uważa za zdrajcę. No więc w tym filmie Oliver Stone jednoznacznie się opowiada i solidaryzuje z tą częścią świata, która uważa Snowdena za bohatera i na pewno nie jest to to, czego establishment chciałby najbardziej, zwłaszcza że wiele milionów Amerykanów ten film jednak obejrzy i dowie się, że facet, który wykonał kilka spektakularnych, bardzo proamerykańskich produkcji, jakim jest Oliver Stone, uważa Snowdena za bohatera. Z tego, co wiadomo z relacji prasowych, w zasadzie film nie był w żaden sposób represjonowany na etapie produkcji, chociaż przedsięwzięto różnego rodzaju środki ostrożności. Cała ekipa używała komunikacji, która była zaszyfrowana. W zasadzie mówi się tylko o jednym haniebnym incydencie, której autorem jest firma BMW, która najpierw udostępniła jeden z modeli swojego samochodu, by w celach własnych, promocyjnych w tym filmie wziął udział, a następnie się z tego wycofała, mówiąc, że jej amerykańscy właściciele nie są zadowoleni z wyboru, którego firma BMW dokonała. No dobra, trochę to żenujące, panowie, ale no, jesteście przynajmniej medialnie w tej chwili znani z tego jednego wydarzenia związanego z filmem pod tytułem Snowden. Pozostaje nam więc oczekiwanie, aż film pojawi się w kinach. Miejmy nadzieję, że także w polskich kinach, na co ja z dużą niecierpliwością czekam i namawiam Państwa, byście też z niecierpliwością na to poczekali. Dziękuję bardzo, to wszystko na dzisiaj.